Ok, przechodzimy do kolejnej lekcji. Tym razem porozmawiamy o opisie produktu do e-commerce, czyli do sklepu internetowego. Jeżeli prowadzisz sklep e-commerce, to prawdopodobnie większość Twoich ofert będzie właśnie według tego modelu. Jeżeli z kolei nie prowadzisz sklepu internetowego, to posłuchaj tej lekcji, aby dowiedzieć się, w jakiej formie to działa. Być może część rzeczy Cię zainspiruje, część rzeczy pokażę z innej strony, część rzeczy powtórzysz sobie z tych, które już były w trakcie kursu i po prostu usystematyzujesz swoją wiedzę. To, co na starcie muszę <laughs> powiedzieć, to to, że ten materiał powstaje przy gościnnym wsparciu, ale też bardzo mocnym, merytorycznym wsparciu firmy Nexis, czyli takiej firmy, do której jak ktoś mnie pyta, kto zrobi najlepszy sklep internetowy, nieziemski sklep internetowy, to zawsze odsyłam do nexis.pl. To jest firma Kamila Bolka, który jak nikt inny zna się na sklepach internetowych. To jest człowiek, który w trakcie wakacji zrobił sobie listę 100 największych sklepów. Każdy z tych sklepów przeglądał osobno na urządzeniach mobilnych, na komputerze, wynotował sobie wnioski, jaki powinien być perfekcyjny, idealny sklep internetowy i według tego modelu tworzy i projektuje sklepy dla innych. Myślę, że to jest najlepsza rekomendacja, jaką mogę dać komukolwiek w branży marketingowej. Praktycznie nikogo nie rekomenduję, ale jednak postać Kamila mogę tutaj z czystym sumieniem jako jeden z wyjątków zarekomendować w obszarze tworzenia sklepów internetowych. Materiały dostałem od niego i myślę, że to jest coś, czym się mogę z dumą podzielić i pod czym się mogę podpisać. I teraz pewnie zastanawiasz się, ok, ale po co mi dobry opis produktu? Przecież wystarczy taka krótka notka, klient już wie, że chce tylko kupić i szuka ceny. Nic bardziej mylnego. Dobry opis produktu przede wszystkim pomoże Ci w tym, że będziesz mieć mniej telefonów z pytaniami, a tym samym zaoszczędzisz na czasie. Będziesz mieć lepsze pozycjonowanie SEO, stworzysz unikalną treść, bo nie można treści kopiować, że jakiś tam producent Ci udostępnił te treści i Ty je tylko wklejasz. No nie, to jest duplikat treści, który będzie ścigany przez Google'a. No i wyróżnisz się spośród konkurencji, która po prostu tylko kopiuje to, co dostała. Niestety potem narzeka na to, że pozycjonowanie nie działa, że marketing nie działa, że wszystko nie działa i świat jest zły. Znasz takie firmy? Ja znam. Palcem nie będę pokazywał, ale tutaj chodzi mi o to, żeby Ci pokazać pewne uzasadnienie. Generalnie dobry opis produktu jest jak taka lokata. Musisz najpierw zainwestować, aby potem zebrać żniwa, czyli poświęcić czas. Jak masz 200 produktów, to być może ok, 200 ofert do napisania, ale jak masz 20 tysięcy produktów, no właśnie, 20 tysięcy ofert do napisania. Tak, nie żartuję. Wtedy układasz sobie w tych produktach, które dają Ci dzisiaj największą sprzedaż i po prostu układasz je krok po kroku, sukcesywnie pisząc te oferty.
Co tutaj jest ważne, to to, żeby skupić się na tym modelu, który już gdzieś tam pewnie znasz, czyli cecha i korzyść, która z tego wynika. Konkretny przykład dla pralki to jest silnik indukcyjny, to jest cicha praca, spokojny sen. To jest coś, jak zamienić cechę na konkretną korzyść. I teraz na przykład to, jak możesz stworzyć sobie taki opis produktu, to widzisz tutaj piękne bullet pointy, unikalny system odprowadzania pary wodnej, maska nie paruje, Mowlo, jeden ze sklepów internetowych Kamila, to jest właśnie firma, która sprzedaje przez internet maski do sportu, te maski antysmogowe, te maski też do nurkowania i to jest jeden z opisów ze sklepu właśnie firmy Mowlo. Pięknie rzeczy wypunktowane, czyli normalnie tutaj od punktu ma cechę, a w nawiasie ma korzyść, którą ta cecha daje. Płaska szyba przednia, brak zniekształcenia obrazu, tekstylny pasek regulujący nie ciągnie włosów, szeroka fajka, łatwość oddychania. Czyli widzisz, myślę, że to jest bardzo prosty i czytelny opis, z którego wiele osób skorzysta. Więc wypunktowane i podane w bardzo prosty sposób. Kolejna rzecz, która pojawia się w opisach produktów Kamila, to jest taka reklama porównawcza, czyli jest maska od Kamila i są inne maski. Widzisz różnicę, same plusy, same minusy i to jest coś, co od razu wizualnie działa. No, tak jakbyś nawet tego nie przeczytał, jakbyś tego nawet nie przeczytała, to już widzisz, która maska jest lepsza. Co tutaj może jeszcze stanąć na Twojej drodze? Coś, o czym wiesz, ale prawdopodobnie zapominasz, to jest klątwa wiedzy i opis produktu w stylu duży zestaw CCTV 8-kanałowy DVR plus kamery dzień, noc, IR 40 metrów, podgląd online, dysk 2 TB. Ktoś Ci tutaj ewidentnie obraża, nie? Taki opis. Jak to zmienić, jak to zmodyfikować, co można z tym zrobić, bo pewnie kompletnie nie rozumiesz, o co tutaj chodzi. Ja też nie rozumiem za bardzo. Więc jak to można zmienić? To jest kompletny zestaw do monitoringu budynku o powierzchni do 40 m2, 8 kamer umożliwiających podgląd w nocy o zasięgu 40 metrów. Darmowa aplikacja na telefon do podglądu obrazu z kamer, dysk o pojemności 2 TB, umożliwiający archiwizację nagrań do 30 dni. Czy to ma sens? Tak. Czy to jest to samo, co było? Tak. Proste. Tworząc opisy do sklepów internetowych, po prostu chodzi o to, aby wcielić się w przewodnika po tych produktach. I służy temu kilka takich dosyć ogólnych zasad, które chcę teraz podać. Chcę Ci je też przypomnieć, bo one się mogą przydać w różnych kontekstach. Po pierwsze, to jest taka kapsuła czasu. Kapsuła czasu oznacza to, że przenosisz tego klienta w przyszłość tak, jak on by tu już niejako korzystał z tego produktu, który Ty mu dajesz. Niech on sobie to wszystko wyobrazi.
Po drugie, zadaj sobie pytanie, czy Twój tata, czy Twoja babcia, czy Twoja mama, czy Twoja córka, czy ktoś, kto ten Twój ukochany klient, on zrozumie, co tutaj jest napisane. Coś, o czym pewnie zapominasz, jeżeli masz sklep internetowy, to to, żeby było jak najwięcej zdjęć. Sklep internetowy ja kojarzę głównie z tym, że jest w 3 zdaniach dosłownie opis, 4 punkty, zawsze to samo na wszystkich sklepach i nic więcej. Nie ma żadnych zdjęć, nie ma zdjęć użytkowników z produktem, nie ma zdjęć samego produktu, nie istnieje. Wiem, że mówimy o copywritingu, ale mówimy o copywritingu 2.0, a copywriting 2.0 to również układ, to również zdjęcia, to również dobre teksty, ale to w ogóle praca całościowo ze sprzedażą w internecie, a nie tylko same literki, które tam masz poukładać. Ok, co jeszcze możesz wykorzystać, to są ikony. Skąd brać ikony? Jest taki portal Flat Icon i tutaj możesz sobie wybrać, jaką ikonę chcesz i oczywiście trzeba zobaczyć, czy ona jest płatna, czy jest za $1, bo też trzeba wiedzieć po prostu, jakie licencje się stosuje. Co jest jeszcze ważne, że jak już robisz jeden system opisywania produktu, to to, żeby to było po prostu spójne, wszędzie tak samo, żeby klient nie miał zaskoczenia, że jedne produkty opisujesz w taki sposób, drugie w inny. To też Ci będzie łatwo po prostu sobie później tworzyć kolejne opisy albo delegować pisanie opisów, jeżeli stworzysz sobie listę, checklistę, co w tej ofercie powinno się znaleźć, żeby było dobrze. Tak na przykład wygląda karta produktu właśnie na sklepie Mowlo. Maski do nurkowania. Zwróć uwagę, że masz od razu wyraźnie cenę podaną, opinię, niepełne 5 gwiazdek. Informacja jest, do czego to służy, dla kogo to jest, są warianty, dostawa gratis, inne opcje dostawy, czas dostawy, wszystkie najważniejsze informacje w jednym miejscu. Zamów do 11, a paczkę wyślemy dziś, rozmiary, tabela rozmiarów, czyli od razu jak obwód głowy przekłada się na rozmiar, dodaj do koszyka. Zwróć też uwagę, że to jest odwzorowanie pewnych najlepszych firm. Oczywiście nie kopia 1 do 1, ale podobny system ma Allegro, gdzie jest nazwa, wyraźna cena, ile osób poleca tą osobę, że masz darmową dostawę, że jest czas wysyłki, że natychmiast, że zwrot za darmo, szczegóły dostawy dodaj do koszyka i kup teraz. Czerp wzorce od najlepszych. Jak pewnie widzisz sobie, jest pewne nawiązanie, oczywiście nie kopia tych dwóch opisów. Co jeszcze tutaj powinno się pojawić? Coś, co już wspomniałem, napisz, dla kogo jest ten produkt, tutaj przypominam, odpowiadaj na często zadawane pytania klientów, to jeżeli klienci się pytają, jaki rozmiar wybrać, to daj im to na samej górze. To, co jest zadaniem w tym momencie na ten moment, to jest to, żeby wybrać jeden ze swoich produktów I albo już na gotowo, albo w ramach treningu, jeżeli nie masz sklepu internetowego, napisz, jaki opis stworzyłbyś, jaki opis stworzyłabyś właśnie zgodnie z zasadami e-commerce. 20 minut dla Ciebie, a ja bardzo dziękuję Ci za tę lekcję i do zobaczenia w kolejnej.